3 lata spędzone na aplikacji to dobry i wartościowy okres. To nie tylko czas nauki, egzaminów, kolokwiów, ale przede wszystkim poznawania ludzi i spędzania wśród nich czasu. Wśród takich zabawnych wspomnień w ramach aplikacji pamiętam zeszłoroczny wyjazd na kajaki organizowany przez samorząd aplikantów. Pamiętam, że jeszcze kilka dni przed wyjazdem pytałem się organizatorki, czy woda będzie głęboka, czy jest szansa, żeby kajaki się wywróciły. Mówiła, nie ma najmniejszych szans, żeby się wywróciły, nie dojdzie do żadnych wypadków. Pamiętam, że wraz z kolegą 3 razy zamoczyliśmy kajak i wpadliśmy do wody. Generalnie 3 lata na aplikacji minęły błyskawicznie. Oceniam ten czas bardzo pozytywnie, jako dobry i wartościowy. Przyznam, że pod koniec intensywność zajęć była już niezwykle męcząca i z ulgą odetchnąłem, że nie będę musiał już wracać do sal wykładowych.
Moje przygotowania do egzaminu wstępnego. Pamiętam, że był to dla mnie bardzo taki trudny, wymagający czas. Wspominam to, że byłam lekko przerażona i samym egzaminem wstępnym, i aplikacją adwokacką, tego co się z tym wiąże i co na mnie czeka. Z perspektywy czasu egzamin wstępny jednak wydaje się takim okruszkiem przy końcowym egzaminie zawodowym, który już szczęśliwie mam za sobą. I nie chwaląc się, dostałam szóstkę z karnego. Dziękuję wszystkim dobrym ludziom za wsparcie w czasie aplikacji, a szczególnie dziękuję moim sąsiadom, którzy wszyscy dzielnie trzymali za mnie kciuki, a jak tylko dowiedzieli się o wyniku z egzaminu adwokackiego, od razu zapisali się na listy i czekają w kolejce na darmowe porady prawne.
Aplikacja zmieniła moje życie. To na pewno. Na aplikacji tak naprawdę zrozumiałem, że jestem prawnikiem, że chcę być prawnikiem i z czym to się je, że nie zawsze są to grube pieniądze, są to wygodne, ciepłe fotele, ale czasami są to zarwane nocki nad ciężkimi sprawami, trudni klienci i masa, masa wyzwań i masa wyrzeczeń. Zabawnych historii, ostatni spływ kajakowy, zeszłoroczny. Podobno naszego kajaku nie dało się przewrócić, natomiast my z kolegą Grzegorzem zrobiliśmy to i to kilkakrotnie. Tego samego dnia utopiliśmy absolutnie wszystkie rzeczy w rzece, byliśmy przemoczeni. Ja do tego zgubiłem klucze do mieszkania. Okazało się niestety, że mojego współlokatora nie ma. I w późnych godzinach wieczornych Musiałem dzwonić do swojego przyjaciela, żeby zresztą również aplikanta adwokackiego, żeby przenocował mnie, <laughs> dał mi ciepłe rzeczy, gdyż wszystko utonęło. Cieszę się, że egzamin adwokacki jest już za mną. To były najtrudniejsze i najbardziej stresujące 4 dni w moim życiu, które udało mi się przetrwać dzięki osobie, która jest na tej sali. Chciałbym bardzo podziękować wszystkim, którzy wspierali mnie w tym czasie, a także pozdrowić serdecznie wszystkich moich kolegów i koleżanki z grupy.
To był wspaniały rocznik. Miałam przyjemność pracować z Państwem przez ostatnie 2 lata. I było różnie, jak to bywa w sytuacjach, kiedy na co dzień musimy rozwiązywać wiele problemów. Był hejt, były zastrzeżenia, były wezwania do dymisji kierownika szkolenia, ale było też bardzo wiele ciepłych słów, miłych sytuacji, wspaniałych relacji, a już po tych 2 latach, jak żeśmy się ze sobą dotarli, to powiem szczerze, że strasznie szkoda, że Państwo skończyli tą aplikację i zostali adwokatami, bo już nie będę miała z Państwem na co dzień tak bliskiego kontaktu. Szanowni Państwo, z przykrością nie mogę dzisiaj towarzyszyć w tym ważnym dla Państwa dniu, ale skorzystając z okazji, która została mi stworzona, chciałam bardzo serdecznie Państwu pogratulować, życzyć samych sukcesów na otwierającej się przed Państwem zupełnie nowej drodze pracy adwokata, życzyć dla Waszych rodzin i dla Państwa dużo radości, dużo satysfakcji w tym codziennym naszym korporacyjnym trudzie. Pozdrawiam serdecznie.